Dzień dziesiąty. Berezino jest całkiem ciekawym miejscem i na pewno zajmiemy się przeszuki- przeszukiwaniem pobliskich budynków. W nocy słyszeliśmy mnóstwo szwendaczy. Dodatkowo z Kiciusiem spotkaliśmy nowego kompana. Tutaj on jest.
Ja wejdę do drugiego.
No.
Dobra, ja do trzeciego. <laughs>
Niech każdy do innego wejdzie. Każdy do innego niech wejdzie.
Właśnie, właśnie idę do innego. O, ty! Trafił mnie, cholera, krwawie. Czekajcie, muszę się zabandażować.
O.
Wy wyszliście z tego budynku już?
Agro.
Tak.
No. Za rogiem skręć w prawo i idź po, na kuckach powoli. To go zgubisz.
Eee.
No, zatrzymały się. Jeszcze jeden sprintuje.
Nie działa, nie działa, nie działa, nie działa.
Nie, za... Dobra.
Nie działa.
Weszli z wielkim hukiem i uciekają z komitetem. Śmieszne, my go słyszymy, on nas nie.
Kurde.
Ej, heli crash site po lewej, patrzcie!
Gdzie?
Ja pitole!
Wróć to, wróćcie do lasu, szybko, do lasu.
Widzicie to?